Dzień dobry, dzień dobry, tu Aneta Staska i witam Cię w podcaście Angielski bez blokad. To już trzynasty odcinek przed nami. Trzynastki są moje, moją szczęśliwą liczbą, nie wiem, jak jest u Ciebie, ale ja przede wszystkim nie jestem zbyt przesądna. No dobrze, ale dzisiejszy temat to nie wiesz, co mówić, więc milczysz. I jak odblokować angielski w trzech krokach. Zanim przejdziemy do tych trzech kroków, to proszę Cię, byś wyobraził, wyobraziła sobie taką sytuację. Jesteś na ważnym, międzynarodowym spotkaniu. Słuchasz, rozumiesz wszystko, co mówią inni. Masz idealną myśl, idealną odpowiedź na ważne pytanie. Wiesz, że masz coś wartościowego do dodania. Ale gdy przychodzi Twoja kolej, w Twojej głowie zapada cisza, a w ustach czujesz suchość. I w efekcie nie mówisz nic. To tak jakbyś stał, stała w pokoju ze szklanymi ścianami. Widzisz wszystko, co dzieje się na zewnątrz. Słyszysz, co mówią ludzie, ale oni nie widzą ciebie. Nie słyszą ciebie. Jesteś w tej szklanej klatce, a twój potencjał zostaje uwię- uwięziony, niewidoczny dla nikogo. I to jest prawdziwa bariera. Ona nie tkwi w słówkach czy gramatyce. Ona jest w Twojej głowie. A dzisiaj opowiem Ci, jak z tego szklanego pokoju wyjść. I dam Ci trzy proste kroki. Three easy steps, które pomogą Ci raz na zawsze rozbić te szklane ściany. Wiem, co czujesz, bo sama kiedyś byłam w takim szklanym pokoju. Byłam młodą, no dobra, wciąż jestem młodą, żeby nie było, wystraszoną dziewczyną, która czuła się zalękniona i niewidoczna. Niestety. Pamiętam jedno spotkanie, to było lata temu w dużej firmie. Wszyscy rozmawiali, śmiali się, a ja siedziałam obok i udawałam, że wszystko rozumiem. Moja twarz uśmiechała się, no taki wiesz, dyplomatyczny uśmiech. A w środku czułam paraliż. Wszystko mi się trzęsło. Dokładnie wiedziałam, o czym mówią, ale bałam się, że popełnię błąd, że mój akcent będzie zły, że inni pomyślą, że jestem głupia. To właśnie w tamtej chwili zdałam sobie sprawę, że ten strach ma ogromną moc. Potrafi sprawić, że stajesz się niewidzialny. Że nie ma znaczenia, ile godzin spędzisz nad książkami i aplikacjami, jeśli ten lęk cię paraliżuje. A jakiś czas później zrozumiałam, że prawdziwa transformacja zaczyna się od odpuszczenia.
No więc przejdźmy do tych trzech kroków, those three easy little steps, which I prepared for you. Krok pierwszy to zmierzenie się z Twoim perfekcjonizmem. To on jest Twoim wewnętrznym krytykiem, który każe Ci milczeć, żebyś przypadkiem nie popełnił, nie popełniła błędu. A przecież dobrze wszyscy wiemy, że nauka bez błędów po prostu nie istnieje. Pomyśl o tym, że jako dorośli często mamy tak zwany fixed mindset, czyli nastawienie na trwałość. Uważamy, że musimy być idealni, żeby w ogóle zacząć. Wszystko musi być piękne, wypolerowane, wypucowane, takie cacy. A co jeśli powiem Ci, że musisz zacząć od małych kroków? Zamiast celować w perfekcję, postaw na progres. A w angielskim jest na to idealne powiedzenie. Done is better than perfect. Powtórz to sobie, proszę. Done is better than perfect. Zrobione jest lepsze niż perfekcyjne. Zamiast czekać, aż będziesz gotowy, gotowa, żeby powiedzieć zdanie bez ani jednego błędu, po prostu je powiedz. Odważ się na to. Krok drugi to nazwanie swojego lęku. Co tu możemy zrobić? Spytaj siebie, co konkretnie mnie blokuje? Być może jest to myśl, no dobra, będę brzmieć głupio, albo no, jak się pomylę, to inni będą się ze mnie śmiać. Grunt to nazwać ten strach. Uświadomienie sobie, że to tylko myśl, a nie rzeczywistość, odbiera mu moc. A teraz, aby pokazać Ci, że ta technika działa w praktyce, przygotowałam dla Ciebie coś specjalnego. Wiele osób myśli, że angielski i mental to dwie oddzielne rzeczy. A ja chcę Ci pokazać, jak to pięknie się wszystko ze sobą łączy. Wyobraź sobie raz jeszcze, że jesteś na spotkaniu i czujesz już wewnętrznie, że zaczynasz się blokować. Czujesz, że wszystko zaczyna się trząść, że być może burak się pojawia na twarzy. Natomiast zamiast panikować, możesz użyć prostej frazy, która da Ci czas i pozwoli odzyskać kontrolę. Na przykład, hmm, that's an interesting point. To ciekawy punkt. Let me think about that for a moment. Pozwól mi pomyśleć o tym przez chwilę. I'm with you so far. Can you just clarify? Coś tam, coś tam. Czyli śledzę i wiem, o czym mówisz. Możesz tylko wyjaśnić. Coś tam, coś tam.
Te zwroty dają Ci oddech, pokazują, że jesteś zaangażowany, zaangażowana, a jednocześnie dają czas, aby Twój mózg przestawił się z trybu paniki na tryb akcja. I to jest właśnie esencja mojej metody Open Mind and Speak, czyli otwórz swój umysł i zacznij mówić. Przejdźmy jeszcze raz przez te zdania i powtarzaj proszę za mną. That's an interesting point. Let me think about that for a moment. I'm with you so far. Can you just clarify? Mamy to? Świetnie. Przejdźmy zatem do ostatniego, ale najważniejszego kroku. Jest nim działanie. No bo teoria jest teorią, ale bez praktyki to tylko jakaś tam wiedza. Żeby odblokować angielski, musisz działać, mimo że czujesz lęk. Podejmij to wyzwanie. I tu mam dla Ciebie zadanie specjalne. Przez najbliższe trzy dni podejmij świadomą próbę. Dzień pierwszy. Wypowiedz jedno zdanie po angielsku do samego siebie. Może być to na przykład I'm powerful, I'm capable. Dzień drugi. Odpowiedz na komentarz na LinkedInie lub Instagramie w języku angielskim. Wykonalne? No pewnie. To nie musi być nic wielkiego, to może być coś małego. Dzień trzeci. Wypowiedz jedno zdanie po angielsku w pracy. Możliwe? No myślę, że tak. I zobacz, to są małe kroki, ale te małe kroki, those little small steps, prowadzą Cię do tych wielkich rezultatów. Także zapamiętaj proszę te trzy proste kroki raz jeszcze. Odpuść perfekcjonizm. Done is better than perfect. Zmierz się z lękiem, nazwij go i zaakceptuj go. I trzecie, działaj mimo strachu. Wierzę, że masz w sobie potencjał, całą wiedzę, której potrzebujesz. Jesteś zdolny, zdolna, a blokady istnieją tylko w Twojej głowie. Czas je odkręcić. Daj znać proszę, czy jak poszło Ci przede wszystkim to wyzwanie i co w ogóle o tym wszystkim myślisz. A gdyby zacząć tak każdy dzień, gdyby dawać sobie takie małe kroczki do tych większych celów.
Zostawiam Cię z tym pytaniem na dzisiaj. Będę czekać na Twoje komentarze. Daj mi proszę znać, jak, jak się masz z tym wyzwaniem. Daj też proszę znać, jak się masz w ogóle z tym podcastem i czego chciałbyś, chciałabyś jeszcze posłuchać. A ja dziękuję Ci dziś, że ze mną byłeś, byłaś, że przeznaczyłeś, przeznaczyłaś swój czas, swoje dziesięć minut um, Twojego cudownego życia na to, żeby tutaj ze, ze mną pobyć. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!